Witajcie widzowie, nazywam się Saimek, witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Wyspa Mrozu. I jesteśmy przy budynku tym ostatnim, który mieliśmy sprawdzić przed pójściem do helikoptera, w stronę dokładnie helikoptera. Dlatego już tutaj się udajemy, wchodzimy i zobaczymy, co budynek ma dla nas do ukrycia. Widzę, że już są tutaj dwaj agenci ONB. Chociaż to brzmi trochę jak ONZ, ale widzę, że do mnie strzelają. Zaraz was zabiję bardzo szybko. Więc mam do tego odpowiednią broń i licencję. No. Trochę mięska. Zostawię tutaj kolejną. I słyszę pająka. Nie podoba mi się to. Dlatego pójdziemy w takim razie teraz na górę. Ale wygląda na to, że tu mamy do czynienia z blokowiskiem. Nie byle jakim blokowiskiem. O, skrzynka. I zapiski. Ja sobie wezmę. Na razie popatrzę, co my tu mamy. Tutaj nic. W lodówce nic. Tutaj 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 nic. Czyli na tym piętrze jest w skrócie nic. Tak. Nic. Dobra. A jest tutaj prysznic? Nie ma, bo w końcu wody tutaj nie ma. Dobra, list od Rafaela do Barneya. Witaj Barney, piszę do wiadomość, ponieważ od jakiegoś czasu jestem zaniepokojony tym, co się dzieje na wyspie Omikron. Mark Evans, który jest marionetką Gera, bez przerwy wydaje coraz to bardziej irracjonalne dyrektywy i rozkazy. Moim zdaniem podchodzi to już pod skrajną technokrację. Oni otwarcie deklarują podbicie terenów całej Oceanii pod płaszczykiem rozwoju technologii i nauki. Nikt nie reaguje, wszystko co tu się odwala jest ignorowane przez władzę, która zamiast zwalczyć te niebezpieczne zapędy, wręcz je wspiera. Oficjalnie pismy od ONZ-u nie dają za wiele. Ciągle dostajemy listy zwrotne, gdzie jest napisane nam po raz setny to samo. Obawiam się, że jako jeden z nielicznych zaczynam dostrzegać problem, który ewidentnie narasta. Po wczorajszej nocy skontaktował się ze mną profesor Charles Newton, który zasiada na stanowisku ministra do spraw gospodarki wewnątrz korporacji Snow, specjalna nacja organizacji wynalazków. Z początku myślałem, że jego celem jest inwigilacja i wywiad, jednak chwilę później oznajmił mi, że szuka osób, które wraz z nim podpiszą petycję do najwyższych władz, aby zaprzestać szkodliwe działania sprzeczne z zasadami korporacji i ogólnie pojętą etyką. Oczywiście wziąłem udział w tych przedsięwzięciu, jednak obawiam się, że nic ono nie przyniesie, a wręcz nam zaszkodzi. Snow jest znany z rozwiniętego aparatu wywiadu, a raczej terroru, który może szybko zaszkodzić wrogom korporacji. Krążą pogłoski, że za pomocą owego aparatu zamordowali według różnych szacunków od 500 do 1000 niewinnych ludzi, którzy stawili mocny opór wewnątrz korporacji. To sprawia, że boję się o swoje jutro.
Może nastąpić taki dzień, że zapukają do mojego pokoju i już nigdy nie wrócę. Jeśli moją ofiara ma być świadectwem tyranii tego systemu, niech tak będzie. Nauka jest prawdą, to co robią... Nauka jest prawdą, to co robią oni absolutnie zaprzecza temu stwierdzeniu. Jeśli zapukają również do ciebie, to wiedz, że będę czekał na ciebie po drugiej stronie. Rafael. No nieprzyjemna sytuacja. Widać, że w tym mieście się działo, kiedy mnie nie było. Ech. Ja w jaskini, tymczasem w całym tym mieście dzieje się swoje. Dobra, kolejne piętro, kolejna pochodnia i kolejne mieszkanie. Zobaczmy tutaj notatka. List od rodziców do Paula. Już wiem, jakie tacy to są rodzice. To są ci tego Paula, co on tam był w obiekcie badawczym. Dobra, patrzmy. Kochany Paulu, piszemy do ciebie ten list, ponieważ mamy ci do przekazania istotną wiadomość. Kilka dni temu otrzymaliśmy list polecany nadany prosto do Markela Awansa, w którym oznajmił, że wkrótce nastąpi masowe czyli przymusowe werbowanie naukowców z całej wyspy i w związku z operacją Arka 1. Naprawdę cieszymy się, że udało ci się znaleźć zatrudnienie w laboratorium pod zarządem Olafa. Jednak czym prędzej musisz stamtąd uciekać. Jeśli cię od nam odbiorą, to nigdy już się nie zobaczymy. Do końca naszych dni będziemy żyć z poczuciem winy, że nigdy nie pomogliśmy. Ci nie pomogliśmy. Rozumiemy to, że możesz czuć się zawiedziony i zdenerwowany, ale tu chodzi o naszą wspólną przyszłość i twoje życie. Tato wynajął już awionetkę, która przyleci do ciebie. Weź najpotrzebniejsze rzeczy i przylatuj do nas jak najszybciej. Każdy dzień zmniejsza naszą szansę, że się jeszcze kiedyś zobaczymy. Czas działa na naszą niekorzyść. W przyszłym tygodniu planujemy odpłynąć z tej wyspy w kierunku Nowej Zelandii. Tam będą nas ścigać i będziemy mogli rozpocząć normalne życie. Tam nie będą nas ścigać, no. Prosimy cię, zastosuj się do tego, co tu napisaliśmy. To najważniejszy list w życiu, jaki do ciebie piszemy. Kochamy cię, a rodzice. Dopisek, jeśli napotkasz ludzi z ONB, nie ufaj im. No przykro rodzice, niestety się stało, co się stało. Niestety nie jestem w stanie już pomóc waszemu synowi. Patrząc na śnieg i rozbicie się awionetki, to obstawiam, że starali się, starali, ale niestety inne plany miał nasz kochany, nasze kochane ONB i jaki Snow. No cóż, bywa czasami tak. O, zrobimy tak, ciągle słyszę to dziwne dźwięki. Już mnie to wkurza, no ja to wyciszę, naprawdę. Nie chciałem hard, chciałem peaceful przez chwilę i chciałem zrobić o tak. O, będzie tak lepiej, szybciej pójdę spać i będę miał spokój od tych dziwnych dźwięków. No i gotowe. Dobra, kolejne piętro. Tutaj nic. Ja obstawiam, że już całkowicie ten budynek jest do niczego. Dobra, to już schodzimy na dół.
Czyli co, teraz tak naprawdę musimy iść na zachód. Po naszego kochanego pana... Naszego pana Simona Gera. Także wychodzimy stąd. I tak, nie, widać, że... A co ty tu robisz? Wypinkalać? No, dziękuję. I widać, że całe to miejsce, no, było świadkiem tego, co tu się stało. Aż trudno wyobrazić sobie, że ten magnes, że wykorzystali jakiś tam chyba magnes, by przyciągnąć i tak doprowadzili do końca całego tego archipelagu. Ale co ciekawe, mam takie pewne... Teraz, bo mam iść na zachód, tak. Do helikoptera. Ale ciekawe jest to, że to wszystko, że winą, że akcja właśnie się dzieje w Zelandii. Nowej Zelandii. Wild West, Wild West, tak, dobrze, idę na zachód. Sobie muszę pamiętać, Wild West, Wild West, ale wracając. To jest, czyli akcja się dzieje tak naprawdę gdzieś w archipelagu około Nowej Zelandii w takim razie. Co może być logiczne w sumie, żeby się działa akcja koło Nowej Zelandii. Jest tam, ale tam są tam archipelagi. Poza tym równie dobrze akcja może... O, krew. To właśnie pytanie dobre jest, czyja to jest krew? Idźmy za śladami. Jest szansa, że to może być Thomasa Bane'a krew. Krew. I tutaj się ona chyba ta krew kończy, albo ona jeszcze gdzieś jest. Nie no, musi gdzieś tu być jeszcze krew. Widzę helikopter, ale tutaj się krew kończy? Nie, tutaj jest. No zobaczmy, gdzieś tu jeszcze powinna być krew. Jest krew. Pusty helikopter. Wygląda na to, że nikogo tu nie ma. Spróbuję otworzyć drzwi. Podejść do drzwi helikoptera. Ja się przygotuję. Halo? Witaj, Martin. No nie, ja myślałem, że będę mógł mu przyfasolić z tego. 10 minut później. Twój przyjaciel Bane bardzo się przecenił. Nie miał szans w starciu z całym moim osobistym oddziałem, a ty mu zaufałeś. Twoja pycha spowodowała, że za moment powędrujesz z nim w ostatnią podróż. Taki młody, a tak mało sprytu. Myślałem, że Evans to mój jedyny problem, ale zjawiliście się wy. Chcieliście się mnie pozbyć. Ironia. A odwróciło się to przeciwko wam. Ha, ha, ha. Żegnaj, Martin, twoja tułaczka kończy się w tym miejscu. Podpalcie benzynę i rozejść się. Koniec widowiska.
Co to miało być? Nie wierzę, że mój brat nie żyje. To pewnie tylko jakieś halucynacje. Za bardzo się stresuję tą podróżą samolotem. A, chyba już wiem, co będzie się działo w kolejnej części Wyspy Mrozu. Epilog. Dziękuję za przejście naszej mapy. Mamy szczerą nadzieję, że Ci się podobała. Jeśli chcesz nas zmotywować do budowy kolejnych map... Cicho. I do budowy kolejnych map zostaw diament pod mapą. Zapraszamy do odwiedzenia naszych profili na minecraftmapy.pl, RemBX Asystent oraz kanałów YouTube. Jeszcze raz podziękujemy i do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Cześć. RemBX join the game. Aha, jeszcze jedno. WM4 będzie bez modów i na nowszej wersji. Wkrótce podam więcej info. Astyn join the game. Jak coś, to nie jest fake. Potwierdzam to, co mówi. Nawet mu pomogę w budowie, jak nakazuje tradycja WM-ek. Hehehe. Dzięki, Astyn, ale poradzę sobie sam. Chociaż czy na pewno chce mi się budować tę mapę? Simon Ger join the game. Zbudujecie obaj, ja już o to zadbam. <laughs> RemBX left the game. Astyn left the game. Poszli sobie. Jednak jestem pewien, że teraz się wywiążą ze swoich obietnic. No dobra, to tyle ode mnie. Ja również opuszczam ten serwer. Misja udana. Simon Ger left the game. No cóż, widać, że to będzie koniec naszych grze podróży. I mamy też wszystkie postacie. Jest i Martin, czyli tą postacią, którą graliśmy. Nie wyglądam podobnie do niego, ani trochę. No, czy wy tu widzicie podobieństwo? Bo ja nie. Dobra, Thomas Bain, jak on wyglądał w takiej masce. Fajny strój, wygląda jak ta postać, nie pamiętam, przyjaciel kapitana Ameryki. Znaczy...